Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Dobra wiadomość dla planujących wyprawę do Mołdawii. Od pierwszego stycznia bieżącego roku obywatele Mołdawii przebywający w Unii Europejskiej oraz obywatele Unii Europejskiej odwiedzający Mołdawię mogą swobodnie wykonywać połączenia, wysyłać wiadomości i korzystać z danych mobilnych bez dodatkowych opłat. Umowa gwarantuje też prawo do takiej samej jakości i prędkości mobilnego internetu jak w domu oraz bezpłatny kontakt ze służbami alarmowymi. Oznacza to, że również przybywający do Kiszyniowa obywatele Unii nie muszą już ustawiać się w kolejce na lotnisku do stoiska lokalnego operatora, by kupić kartę SIM. Jedną kolejkę mniej brzmi jak wakacyjny cud. Jednak jeśli planujecie wypad do Naddniestrza, przygotujcie się na cyfrowy detoks. Kraj ten oficjalnie praktycznie nie istnieje, więc trudno oczekiwać, że podpisze jakiekolwiek umowy telekomunikacyjne. Na szczęście mołdawski operator wykazał sporą kreatywność. Tak ustawił moc anten i nakierował je na strategiczne miejsce, że na centralnym placu w Tyraspolu internet działa bez najmniejszego zająknięcia. Magia? Nie. Inżynieria. Chcesz więcej informacji o Kiszyniowie i Tyraspolu? Pisz śmiało w komentarzu, chętnie pomogę.